Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj mam dla Was przepis na pralinki z białej czekolady oraz em, z przyprawami do piernika. Już Wam pokazuję, w jaki sposób możemy zrobić takie pralinki. Przede wszystkim mam białą czekoladę, to jest tak zwana kuwertura. E, oprócz białej czekolady mam tutaj parę ciasteczek, pierniczków, które pokruszę i włożę do, wleję do czekolady oraz przyprawę do piernika i oprócz tego mam foremkę do pralinek. W serduszka, ale może być też jakakolwiek inna foremka. I zaczynam od roztopienia czekolady. Do roztopionej czekolady dodaję pół łyżeczki przyprawy do piernika. Następnie wsypuję ciasteczka. A na końcu rozkładam masę, wkładam do foremki. Ta masa, która mi pozostała, została przełożona do jeszcze innej foremki, a teraz ta foremka trafia do lodówki na około dwie godziny. Po dwóch godzinach czekolada zastygła i teraz próbuję wyciągnąć pierwsze serduszko. O, tak wygląda moja pralinka z białej czekolady z przyprawami do piernika i okruszkami ciastek. Jak widzicie, efekt jest naprawdę dobry. Te pralinki są pyszne. Możecie użyć takiej czekolady, którą lubicie najbardziej. Oczywiście nie musi być biała czekolada. Mam nadzieję, że mój pomysł na pralinki się Wam podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i zapraszam do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!